Cześć, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale Świat Linuksa. Nietypowo, niestety mam małe przemeblowanie, że tak powiem, sprzętowe, dlatego z tej kamerki górnej do Was dzisiaj będę nawijał. Słuchajcie, Windows 11, wow, wow, wow! Na Linuxie też mamy swojego Linuxa 11. No prawie, powiem Wam tak, prawie. WindowsFX, WindowsFX. Zapraszam do przeglądnięcia sobie tego mojego materiału na ten temat. Zrobiłem go oczywiście na żywym sprzęcie z Nvidią 750 Ti i Ryzen 6 na 12, tak, czyli 1600X Ryzen, 8 GB RAMu. Pokazuję również, że Fruity Loops FL Studio nie działa na Linuxie. Zdecydowanie nie działa i nie da się tam muzyki nawet posłuchać. Jak ktoś będzie zainteresowany, jak najbardziej zapraszam. Do kompletu jeszcze gramy w PUBG. Znaczy, gramy to za dużo powiedziane, ale uruchamiam PUBG na Androidzie do kompletu. Na WindowsFX 11. Zapraszam. No jesteśmy na stronce internetowej projektu WindowsFX. WindowsFX. Informacje tutaj mamy, tak, czyli domowe rzeczy, znaczy jak to pobrać, o czym to jest, również jest licencje, jakie tutaj są, bo jest parę licencji zastosowanych, tak, przez programistów między innymi. Pobieranie bez wersji bezpłatnej, wersja na malinkę, tudzież możemy uzyskać profesjonalny klucz seryjny, tak. No tu się robi dość ciekawie, ale to już będziecie musieli się ewentualnie zapoznać sami z tą licencją, czy chcecie ją sobie kupić, czy nie. Wydanie z parę jest tutaj de facto Cinnamon. Jeszcze coś? Tylko Cinnamon chyba. A, bo to jest jeszcze wersja 10, właśnie. Możecie ściągnąć sobie starszą wersję WindowsFX 10, który wygląda jak Windows 10. Jest oparty na Cinnamonie. Ja wam pokażę 11, tak? Nie professional, ale zwykłą 11. Teraz różnica, proszę bardzo, tak to wygląda. Wersja profesjonalna 25 nie złotych, tylko dolarów. Czyli stówkę wychodzi. Płacicie za to stóweczkę do kompletu, tak. Tak to wygląda. Active Directory tutaj w darmowym praktycznie nic nie ma, natomiast w pełnym macie de facto wszystko, tak. Tak to nam tutaj, słuchajcie, wygląda. Ok, zobaczmy sobie jeszcze tutaj na tę licencję, o której wspomniałem przed chwileczką. Proszę bardzo, opis. No jest problem z działaniem tej strony internetowej, bo powiem wam, że to chodzi strasznie ciężko. Tutaj macie licencje, tak, które zostały wykorzystane, jak to wygląda. Tutaj mamy pliki do pobrania. Sprzęt ma duże wymagania, naprawdę. Minimum to jest 4 GB RAMu. Minimum. Z mocnym procesorem i z mocną kartą grafiki do kompletu przydałoby się 30 GB na twardym dysku. Zalecane 64 GB, tak. Najlepiej, żeby wasz sprzęt obsługiwał wirtualizację włączoną w BIOSie albo w UEFI, bo wtedy możecie sobie odpalić emulator Androida. Tak to mniej więcej tutaj wygląda, jakieś screeny są, zrzuty i tak dalej, tak. Tak się ta stronka nam tutaj prezentuje. Forum teoretycznie istnieje, że forum jest zrobione na SourceForge'u i wygląda tak.
No więc, no ale de facto jest tematów troszeczkę, ludzie tutaj niby piszą, deweloperzy odpowiadają, więc jakby ktoś by chciał się do tego przekonać, powiem to tak, no to w sumie czemu de facto nie, tak? To możemy sobie to po prostu zakupić, jak ktoś ma taką potrzebę, tudzież chciałby tego poużywać i tak dalej, pomóc twórcom de facto, tak. To jest, można powiedzieć, inna sprawa. Informacje o tym, proszę bardzo, kiedy wydany. Ta wersja, którą ja testuję, została wydana chyba niedawno, powiem wam nawet. 1.02, znaczy 2 styczeń, tak, 2 stycznia, czyli de facto 10 dni temu. Ta najpełniejsza wersja i to wam dzisiaj de facto pokazuję. Są jeszcze wersje tutaj inne, możecie sobie je ewentualnie pościągnąć. Wyłącznie 64 bity, tylko wyłącznie 32 bit nie jest obsługiwane, ewentualnie jak ktoś chce spróbować sobie tego czegoś na Raspberry Pi, jest taka opcja, panowie tutaj zrobili temat. To co robimy? No to przenosimy się na żywy sprzęt, na który wam pokażę, jak to działa, jak działa Android, jak się de facto nawet zachowują programy Windowsowe. No i pokażę wam m.in. FL Studio, które podobno nie działa na Linuxie. A jednak no i witam na pulpicie WindowsFX, tak, WindowsFX 11. Ikonkami zawalone, tak jak każdy windziarz pewnie ma. Ja tak miałem czasami cały pulpit w ikonkach, po cholerę to nie wiadomo. Ale ogólnie słuchajcie, tak to nam się prezentuje. Tapetka z 11, wygląd z paska z 11, a ogólnie jest to Pingwin. Jest to Ubuntu 20.04 LTS, plus częściowo jeszcze tam podobno Debian jest dołożony, repozytoria własnościowa niektórych rzeczy typu Microsoft, chodzi tutaj o Teamsy, chodzi o Edge'a między innymi. Poza tym Ubuntu 20.04 z Plazmą 5.20 chyba 3 albo nowszą, zaraz zobaczymy. W każdym razie powiem to inaczej. To jest po prostu KDE Neon dość mocno fajnie przerobiony, dodanych sporo oprogramowania. <clears throat> Niektórzy zobaczyli tutaj WindowsFX Android. Tak, tak, można używać aplikacji z Androida jak najbardziej. Mamy tutaj FL Studio 20, tak, działa, jest OBS, jest Vega, Stream niestety to już nie działa, Cinebench też nie działa, zresztą wam to pokażę za chwileczkę, co tu się w ogóle wyrabia, tak? I klikamy sobie tutaj, mamy takie ładne, piękne menu. Słuchajcie, ja tutaj dograłem sobie już samemu sterowniki do mojego, do 750 Ti, do GTX-a, tak, do NVIDII, to są własnościowe. Sam system siebie tego nie instaluje, trzeba to zrobić ręcznie. W terminalu jedna komenda i nie ma potem problemu. Szkoda, że nie ma tutaj żadnego, że tak powiem, po prostu konfiguratora automatycznego, jak w Ubuntu na przykład, tak. Oprogramowania troszeczkę tutaj zainstalowanego jest, owszem, bo jest, ale nie ma tego dowalone. Standardowo mamy tutaj między innymi Chroma, AnyDeska, tak jak już wspominałem tutaj WindowsFX Android, który działa, jest Audacity, jest do czatów, Cheese, takie rzeczy bym powiedział podstawowe. E-deklaracje to jest sam zainstalowałem, to jest Windows, to odpada. GIMP również jest z Windowsa, tak, specjalnie, specjalnie. Jest tutaj program, który nazywa się Hello albo coś takiego. To jest niby cyfrowy asystent, z którym możemy sobie porozmawiać. Jest tutaj lista komend. Podobno i to wszystko ładnie pracuje i tak dalej. Można sobie niektóre programy uruchamiać, wyszukiwać, <clears throat> włączać, wyłączać komputer, więc po prostu teoretycznie działa to dobrze. Ja tego nie podpiąłem, nie jestem w stanie podpiąć po prostu tam mikrofonu, powiem tak. No ale to już pomijając tematykę, podobno to działa. Ogólnie tak jak mówiłem, WindowsFX kiedyś to był brazylijski projekt, który, znaczy przynajmniej w wersji Pro, to był projekt, który miał umożliwić inteligentne odczytywanie tablic rejestracyjnych w samochodach. Polecam sobie zobaczyć ten mój filmik wcześniej o tym. Oni się z tego wycofali w ogóle, tak? To było rozwijane, rozwijane, ale chyba im nie do końca wyszło. I w tej chwili mamy tutaj to, co mamy, tak? Czyli WindowsFX. Tu co chwilę, znaczy teraz nam się przestało pokazywać, ale normalnie się tu pokazuje okienko, żebyśmy to aktywowali. Tak, Linuxa trzeba aktywować, tego Linuxa trzeba aktywować jak najbardziej, zaraz to zobaczycie sobie sami. Ponieważ są dwie wersje, Pro i wersja zwykła. Ja mam oczywiście wersję zwykłą, tak, jak ktoś chce, o, coś takiego się non stop pojawia tutaj. Wpisz produkt, żeby mieć po prostu klucz licencyjny. <clears throat> Klucz kosztuje 100 zł około, 20-25 dolarów bodajże można sobie to zakupić. Czy warto, czy nie, musicie zdecydować sami. Są tutaj problemy z polonizacją, to mówię od razu, niestety są duże problemy. Poza tym distro zrobiło na mnie wrażenie ciężkiego. Uruchamia się to jakoś tak dziwnie, niby sterowniki są zastrzeżone, ale chodzi to ciężko, nie wiem, czym to jest spowodowane. Pracy jest tutaj włożone przez deweloperów na pewno sporo, bo jak widać i ikonki, i wyglądy, i to naprawdę jest widać, że tu jest trochę rzeczy włożonych. Upodobnienie do Windowsa 11, tak, podobno wersja WindowsFX 10 wygląda jeszcze bardziej Windowsowo. Ja postanowiłem wrzucić 11, która jest teoretycznie na topie. Można też powiedzieć, że tutaj jest inspiracja trochę z Deepina, tak? Bo tak to mniej więcej bym powiedział wygląda. Ale dobra, już koniec porównywania, słuchajcie. Mamy tutaj parę rzeczy. Mamy WindowsFX Update, tak? Mamy tutaj OneDrive, do którego ja sobie jednak odpuściłem. Nie będę tego robił, ale teoretycznie to działa. Mam Windows App Support. Tutaj jest sprawa taka, że jak dajemy sobie OK, wszystko OK, to się zaczyna robić.
I słuchajcie, jest mały problem z transferem, ponieważ ja od godziny 12, tak dzisiaj od godziny około 12 próbowałem ściągnąć tutaj, uruchomić to Windows App Support w całości. Jednakże czas ETA do pobierania wychodzi nawet 3-4 godziny. Chodzi tu o jeden plik, który nie może być pobrany. Jest tak malutki transfer, on spada do 30-40 kilobajtów na sekundę. Że to nie ma najmniejszego sensu. No niestety tak to tutaj panowie zrobili. Bez tego teoretycznie to działa, zaraz zobaczycie. Więc w miarę jest ok. Natomiast żeby to w pełni uruchomić, zobaczę, co się dzieje. Ja próbowałem tu przez 2 godziny to puścić i niestety nie dało rady. No po prostu jeden wielki koszmar, a ściągania tu jest teoretycznie niestety bardzo dużo. No i do tego jeszcze nie wszystko jest przetłumaczone, tak. No ale okej. Słuchajcie. Windows FX is not activated. Ciarki mnie przechodzą. Display, jak najbardziej, proszę bardzo, działa wszystko ładnie, jest fajnie, możemy sobie efekty pulpitu powłączać, kostki, spalanie i tak dalej, i tak dalej, tak jak w Compizie. Plazma ma to standardowo, więc tutaj jak najbardziej jest ok, tak. Mamy tutaj dźwięk, który działa, jak najbardziej to zobaczycie, aktywację, subskrypcję, keje, w ogóle cudawianki. To jest chyba to samo co przedtem, chyba tak, dokładnie tak. Mamy tutaj wybieranie pulpitów i tak dalej. No, to wiadomo, że to jest plazma, ładnie, ładnie zrobiona, ale plazma mimo wszystko tak. <clears throat> Tutaj mam informację, proszę bardzo, tak to się prezentuje. AMD Ryzen 5 1600X, 6 na 12 oczywiście, tak. Windows FX najnowszy, no grubo zrobione pod Windowsa, grubo, grubo, grubo. Bluetooth działa, sprawdziłem, jak najbardziej się łączy i działa. Kustomizacja, możemy sobie to wybierać i tak dalej. Wszystko się przełącza na co? Na zwykłą plazmę. Ale jest ok, dajmy sobie na przykład dark w ten sposób, żeby wam nie męczyć oczu, tak. Teoretycznie to wygląda w ten sposób, a dajmy sobie całość. Ładny tryb, to trzeba powiedzieć, tak jak mówiłem, że panowie tutaj zrobili kawał fajnej roboty de facto. Naprawdę kawał fajnej roboty. Dodawanie, usuwane, wiadomo, że odpala nam się co? Discover. Plazmowy Discover, który działa, ale nie działa. Znaczy częściowo działa, a częściowo nie działa. Różne tu się rzeczy dzieją. Tyle co ja go sobie tutaj używałem, coś tam instalowałem i tak dalej. No czasami się lubi wykraszować, ale ogólnie jest, można powiedzieć, do przeżycia. Zawsze możemy używać na przykład konsoli, tak? Chociaż nie po to się instaluje Windowsa 1, Windows FX 11, żeby grzebać na konsoli. Konta, time language, niby to wszystko jest wybrane, jednakże widzicie, że jest to trochę <clears throat> Że tak powiem angielsko-brazylijskie, tak. Windows Update, Update i tak dalej, wszystko tutaj de facto można powiedzieć jest, tak. Nie wiem, mi się wydaje, że chodzi to trochę o ciężale. Być może przez to, przez ten wygląd cały, przez tą skórkę. Tu jest jakiś tam blur, tu jest rozmazowanie i tak dalej. No, może to swoje po prostu de facto można powiedzieć robi, tak? Teraz tak, jeżeli chodzi o oprogramowanie, to co myśli, wiele osób będzie z tym zainteresowanych. WindowsFX Android. Mianowicie jest to program oparty o QEMU KVM, który odpala nam Androida de facto w maszynie wirtualnej, ale ze wspomaganiem OpenGL-a. Działa, działa. Tu trzeba sobie pobrać image odpowiedni, ściągnąć, użyć ile dysku, ile procesorów chcemy mieć i tak dalej, tak. Ja mam tu tak wybrane w tej chwili 6 giga, 6 wirtualnych procesorów, więc sobie to po prostu teraz odpalimy. Proszę bardzo. Startuje tam mniej więcej w ten sposób. Dajmy sobie tutaj na pełny ekranik. To jest PrimeOS, tak? Emulator Androida, znaczy de facto chyba, albo cały Android w ogóle robiony w ten sposób. W każdym razie, jak ktoś chce, może sobie tego PrimeOS-a ściągnąć osobno i spróbować zainstalować na jakimś kompie, tak? Jak słuchajcie, nam się to załaduje, Android się uruchamia, bla bla bla. To prawda, tu się odpaliło w dziwnej rozdzielczości, nie wiem dlaczego. O, teraz mamy pełną, popatrzcie sobie. Ja tutaj parę gierek zainstalowałem, tu jest de facto pełnosprawny Android. Możemy odpalić sobie sklep Play, proszę bardzo, ja tutaj sobie podałem swoje dane i tak dalej. Działa, najbardziej działa. Pokażę wam, jak to mniej więcej wygląda. Aplikacji nie ruszałem, myślę, że będą chodzić tutaj bez większego problemu, tak? Więc naprawdę fajna, fajna rzecz. <clears throat> To, co sprawdzałem, to jest PUBG. To prawda, sterowanie jest tu koszmarne, autentycznie naprawdę jest po prostu koszmar. Tu wam dźwięk akurat nie puszczę. Nie wiem, czy by nawet szedł, czy nie, ale prawdopodobnie tak. W każdym razie zobaczycie, jak to wygląda. Dałem tekstury najniższe możliwe. No i dalej niestety nie jest dobrze, tak? No ale wiadomo, emulator w emulatorze, no to tak to mniej więcej wygląda. Ale działa. To jest rzecz ciekawa, powiem tak, że de facto powinno nam się to ładnie uruchomić zaraz. Jesteśmy, dobra, emulator, wykryty emulator, jak widzicie, tak? To jest gra oczywiście online, jak najbardziej online. Tu powinniśmy sobie, moment, to możemy zamknąć, bo ja nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. <clears throat> Tu mamy tiera, tu mamy coś tam, odpalmy to po prostu, to weźmy, odpalmy sobie jakoś.
Narąbane tego wszystkiego. Pięknie to wygląda, nie? Popatrzcie sobie. Ale działa. Ale działa. Ja będę tutaj lamił na maksa, bo tak jak mówię, niestety są problemy pod tytułem no trochę się tekstury doczytują długo, trochę detali nie ma, tak? A sterowanie to już w ogóle nie wiem, ja nie ogarniam tego sterowania tutaj. Jest delikatnie mówiąc koszmarne. No przedtem mi się udało momentalnie dorwać tutaj człowieka do... O, poszło, popatrzcie się. Nawet się udało. Zobaczymy, jak to nam się załaduje, tak? On to sobie z inspekcję zrobi i tak dalej. No to spotkamy się już w gierce, bo nie wiem, ile to potrwa. Okej, mamy, popatrzcie się, działa! Tadam, trochę się długo ładuje wszystko, tak? Spoko, spoko, to tylko tak rzęzi na początku. To jeszcze muszą tekstury załadować. Zaraz zobaczycie, jak to mniej więcej się tutaj będzie nam zachowywać. Na początku jest mały koszmar, powiem tak, ale potem jak się już rozkręci, to jest ok. Gorzej z pingami, bo pingi są pod 300, tak? Ja tutaj próbowałem sobie jakoś... O, lecimy, dobra. Myślę, że nawet się tekstury ładują, ale działa. Ping 300, więc po prostu... Wow, ale jak grałem sobie wcześniej, to powiem wam, że udało mi się zabić nawet 4 osoby, więc jest <laughs> dobrze, kurde. Po prostu nie do wiary, nie do wiary. Ja wiem, że to jest koszmarna, koszmarna wygląd, tak? Znaczy nie wiem, jak to na telefonie wygląda, pewnie deko lepiej. W każdym razie, słuchajcie, nawet nie wiem za bardzo, jak to się da obracać. O, da się obracać. O jest. Aleśmy wylądowali w wiadomo czym, tak? Dobra, wylądowaliśmy. Wylądowaliśmy, próbujemy... Moment. Kurde, z bieganiem mam tu mały problem, bo albo bieganie, albo... O. No widzicie, że działa, tak? Czasami działa, jest ok. O, tu się może da się strafować, dobra. Czy da się grać w BUBG w ten sposób? No, średnio pewnie najeża, tak? Nie wiem, dlaczego teraz nie działa. Tu jest obracanie, ale jak obracam, to nie mogę się ten... Nie wiem niestety, jakie klawisze odpowiadają za co, bo po prostu no to jest... Kolejną gierkę, którą tutaj mam, to jest Asphalt 9. Tego jeszcze szczerze mówiąc nie uruchamiałem, nie mam pojęcia, czy to w ogóle się ruszy, czy nie ruszy. Okej, jesteśmy w grze, słuchajcie. On tu chyba sam przyspiesza, ja w ogóle nic nie muszę robić, tak? W ogóle samo, o, mogę sobie ruszać lewo, prawo, jest dobrze. 15 charges your nitro bar, w ogóle des, tym, coś tam, hurra, można, dajesz mi to, a nie... Kurde, jak tak wyglądają gry mobilne, to rany boskie, ludzie!
Dajcie pograć. No widzicie, że no trochę to przycina, tak? Troszeczkę, ale działa, tak. Armagedonu trochę, tak. Trochę Destruction Derby z lat 90. jest, tak. Jak chcecie sobie pociupać coś na Androidzie, na Linuxie, znaczy na WindowsFX, tak? To możecie bez najmniejszego problemu. Dobra, lecimy do FX-a. Ok, wróciliśmy do FX-a naszego pięknego, cudownego. Tak działa mniej więcej emulator Androida, tudzież sam Android w tym systemie, tak? Teraz najważniejsze, na co wszyscy czekają, czyli rzeczy z windy, typowo rzeczy z windy. Proszę bardzo, już wam pokażę, że to są normalne, poinstalowane egzeki tutaj. Ściągnąłem sobie kilka programinków. Mamy tab Adobe Air działa, Blender się nie uruchamia, Cinebench nie działa, e-deklaracje nie działają, bo brakuje Adobe Acrobat Readera, Adobe Acrobat Reader nie działa, bo nie. GIMP działa, FL Studio działa, Notepad działa. Trial Vegas 19 Pro też nie działa, przykro mi. Jedźmy tak, proszę bardzo. OBS Studio to jest wersja dla Windowsa, żeby nie było, to jest wersja Windowsowa. Uruchamia się, proszę bardzo, to mamy 64 bit Windows. <clears throat> Jak najbardziej nam tutaj wyświetlanie, wszystko działa, kodeki możemy sobie ustawić. Więc już jest ciekawie, wyświetlanie jest na temacie DX11. Gdzieś tutaj była jakaś informacja na temat tego, nie pamiętam, czy dobrze ogarnąłem, czy źle ogarnąłem. W każdym razie gdzieś to powinno pisać, że jest wyświetlane na DX11. Tak nam to pracuje. Słuchajcie, jak ktoś chce, możemy sobie zacząć nagrywanie. Proszę bardzo, będziemy sobie poprzesuwamy sobie troszkę, żeby nie było, że coś tam nie działa, ściemnia i tak dalej. Ok, zamknij, proszę bardzo. Przejdźmy sobie tutaj do naszego katalogu, chyba do... Dobra, mam C Users Video, jest tutaj standard. Nie wiem, dlaczego tak dziwnie się to tutaj odpala to menu. Standardowa ścieżka, tutaj proszę bardzo, powinno nam to ruszyć. Aha, bo to się nam włączyło jako... Ojeju. Dobra, zrobimy tak. VLC już jest z Linuxa, więc proszę bardzo, to jest nagrane przed chwilą. Tak to mniej więcej ten. I nagrywa. Teraz tak, FL Studio, bo ludzie mówią, że FL Studio nie działa na Linuxie. Działa. Proszę bardzo. Bla, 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 jest ok. Tutaj możemy sobie oczywiście pluginy wybierać. Jest tego dużo, dużo, dużo. Mamy też standardowy tutaj, jak to się mówi, defaultowy ten projekt. Dobra, znalazłem w końcu, gdzie to się ładuje, bo już dawno FL-a nie używałem, kilkanaście lat. Powiem to tak. Proszę bardzo, tu mamy triala wersję oczywiście. I puścimy to sobie, mam nadzieję, że mi <clears throat> YouTube tutaj nie walnie copyright strike'iem. Proszę bardzo.
Tu mamy ustawienia, spróbuję to zagadać, ewentualnie jeszcze audio setup, proszę bardzo. Wybrane primary są driver, ustawienia wszystkie są. I normalnie sobie tutaj można pracować. W tej chwili jedziemy cały czas na Linuxie. To jest wersja dla Windowsa, ale ktoś mówił, że FL Studio nie działa na Linuxie. No nie działa. Kolejna rzecz, która nie działa na Linuxie. Dobra, wystarczy, bo po prostu będą za chwilę problemy. Możemy sobie poklikać na tracka, usuwać, dodawać. Są tutaj projekty. Działa praktycznie wszystko, tak? Są pluginy i tak dalej. Słuchajcie, e-deklaracje, bo to niektórych interesuje. No niestety to nie działa. Nie działa dlatego, że nie mogę zainstalować tutaj Adobe Acrobat Readera, który się po prostu wykłada instalacja. A to jest wymagane po prostu do obsługi tego programu, tak? Bo możemy sobie poklikać, otwórz i jest koniec zabawy de facto. <clears throat> Adobe Reader niestety to nie działa. Część zadziała, część nie zadziała, ale to, co będzie działać tutaj, to będzie działać na każdej dystrybucji Linuxa, które ma zainstalowanego po prostu Wine'a, tak? Czyli ten system, który nam teoretycznie tłumaczy rozkazy Windowsa na Linuxowe. Tak to mniej więcej, słuchajcie, nam tutaj wygląda, więc ten. To jeżeli chodzi o sprawy de facto Windowsowe, bo nie chcę was tutaj zanudzać takimi rzeczami. No co by tu powiedzieć o tym systemie? Działać działa. Czy jest dopracowany? No na pewno dużo pracy jest tutaj włożone w niego, bo to po prostu de facto widać. Czy ja bym go używał jako codzienny daily driver? Na pewno nie, bo po prostu nie wiem, dla mnie jest to ociężałe, ja nie lubię plazmy. Poza tym, no, nie po to używam Linuxa, żeby mieć pulpit z Windowsa, tak. Niektórzy będą przyzwyczajeni, o, bo to prawie jak Windows, ale to moim zdaniem nie ma sensu. Słuchajcie, dobrzy ludzie, jeżeli potrzebujecie oprogramowanie z Windowsa, to używajcie do tego Windowsa. I tyle, tak? Wiele rzeczy z Windowsa na Linuxie działać będzie, bo będzie. Przeważnie są to gry. Typowego oprogramowania dużo nie będzie działać, jest po prostu zupełnie odwrotnie, tak. Powiedzmy, jak działa, nie wiem, 80% gier Windowsowych, tak z oprogramowania działa może 10%, tak? Może. I są duże, duże problemy, więc jak potrzebujecie Windowsa do pracy, to tam zostańcie, bo to nie ma sensu. I taki WindowsFX, który udaje jedenastkę z wyglądu, to wam nic tutaj nie da, bo to mimo wszystko jest dalej Linux, słuchajcie, tak. I to się nie zmieni. Linux nigdy nie będzie Windowsem, nie ma takiej po prostu możliwości, ani nie ma takiej potrzeby. To są dwa różne systemy, dwie różne filozofie i do tego trzeba tak podchodzić, tak. Tak to mniej więcej wygląda. No, De facto tyle bym powiedział, tak? No bo co ja wam tu więcej pokażę o tym FX-ie? Aha, może rzeczy z konsoli, bo niektórzy zauważyli jedną rzecz, że jest tutaj tak zwany PowerShell. Jest, proszę. Możecie sobie odpalić Windows PowerShell, jak ktoś chce się pobawić, nie ma sprawy. Działać nam tutaj to teoretycznie i praktycznie działa, tak. No tak to się mniej więcej zachowuje. Dla mnie to jest ciężkie, nie wiem dlaczego, ale mam wrażenie, że jest to ciężkie. Tak jak już mówiłem, wygląd tego Windowsa odrzuca mnie zdecydowanie, tak. No jeszcze wam Gimpa odpalę. To jest też z Windowsa GIMP. Żeby nie było, to jest wersja dla Windowsa. Tu macie exe się odpala, proszę bardzo. Dajmy sobie tak. Tak jak mówię, niektóre programy będą działać, <clears throat> niektóre działać po prostu nie będą. Wiadomo, że w przypadku GIMPa najlepiej używać wersji natywnej na Linuxa, tak. Bo jest to troszeczkę inna rzecz, tak. No, ja nie wiem, co się dzieje. Klikam lewym, odpala mi się prawy. Coś tu jest pokopane po prostu, albo no nie wiem, dziwnie jest. W każdym razie WindowsFX, no jest jaki jest. Tapetek ma sporo takich lightowych, bla bla bla, no ale tapetki wiadomo, że to nie wszystko. No oparte to jest na Ubuntuaku. Jeżeli chodzi o stabilność, tak jak mówię, ja używałem tego od rana, to mi działa, ja postaram się terminal gdzieś znaleźć. Proszę bardzo, mamy uptime 3 godziny 20 minut, tak? Dobrze pokazuję, czy 3 minuty? Kurde, już nawet nie wiem, czy to jest 3 godziny, czy co. W każdym razie chyba 3 godzinki. W każdym razie działa to moim zdaniem dobrze, tak, o tyle, o ile działa dobrze w tej chwili. Tak jak widać, są problemy językowe, są problemy tutaj z, nie wiem, czy z wyglądami, czy z plazmą, czy z theme, znaczy z wyglądem tego skórką, że czy co, że odpala mi się zamiast prawego lewy, zamiast lewego prawy, to w ogóle jest pokrzanione, tak? To jest moim zdaniem lipa. Jeszcze wam pokażę ośrodek informacji tutaj na końcówkę tego filmu. Wiem, że on jest trochę taki roztrzepany, powiem to w ten sposób. Dobra, słuchajcie, udało mi się w końcu uruchomić tutaj informację o systemie. Musiałem zjechać menu i szukać ręcznie, bo te odnośniki niestety nie działają całkowicie. Tu macie informację, jak to wygląda. 5.23.5. I teraz nie wiem, czy to jest, tak jak mówię, zabugowana plazma, czy po prostu tutaj jest jakiś problem z wyglądem tego, że jest inaczej akceptowana myszka z tym, tak? No tak to mniej więcej nam tutaj, słuchajcie, wygląda. Tak jak mówiłem, zainstalowane sterowniki pełne, tak. No i de facto tyle z całości fajnych rzeczy. Mam nadzieję, że ten filmik troszeczkę wam rozjaśnił, jak wygląda w tej chwili sprawa tego WindowsFX 11, tak.
Ciągłego trochę też namawiania do zakupu pełnej wersji, niedziałający Windows App Support do pełni. No i tak jak mówię, no moim zdaniem to jest trochę ciężkie. Nie wiem, mam takie wrażenie po prostu, że jest to dość ciężko. Jeżeli chodzi o obsługę programów z Windowsa, Wine'a, Winnie, to każdy może zainstalować to swoje dystrybucje Linuxa bez problemu. Tutaj jakichś cudów, wianków nie ma zrobionych. Po prostu nie ma, tak? Więc FL Studio możecie w każdym Linuxie praktycznie uruchomić za pomocą Winnie, tak? No a reszta, no reszta jest jak jest, tak? Ocenicie to sami. To jest de facto, tak jak już powiedziałem wcześniej, KDE Neon ze skórką, tak? KDE Neon ze skórką. No i tak to mniej więcej się tutaj de facto, bym powiedział, prezentuje, tak? Dobra, kończymy temat. Dzięki za oglądnięcie filmu, trzymajcie się cieplutko i co do następnego filmu. Pa, pa! Cześć!